Gia Coppola, reprezentująca trzecie już reżyserskie pokolenie klanu Coppola, wyciąga z niebytu Pamelę Anderson, aby ta odegrała u niej rolę swojego życia. Dziś pomówimy sobie o filmie The Last Showgirl. To jest kanał Dziesiąta Muza, zapraszam do oglądania. The Last Showgirl przedstawia nam historię doświadczonej tancerki estradowej, której show po trzydziestu latach zostaje zdjęte ze sceny, a jej przyjdzie mierzyć się z nową rzeczywistością. W główną rolę wciela się Pamela Anderson i myślę, że rocznikom z lat osiemdziesiątych, dziewięćdziesiątych nie trzeba przedstawiać, kim ona jest. Z pewnością niejednemu z nas serce zabiło szybciej, kiedy pojawiała się na ekranie, szczególnie w Słonecznym Patrolu, kiedy biegła przez plażę w zwolnionym tempie i mieliśmy szansę dłużej przyjrzeć się jej dużym, błękitnym oczom. No i zagrajmy w otwarte karty. Pamela Anderson nigdy nie była dobrą aktorką, a przynajmniej nie było nam dane się o tym przekonać. Obsadzana była głównie po warunkach i w sumie nie ma się czemu dziwić, ona idealnie wpasowywała się w ten stereotyp hollywoodzkiej seksbomby. Wiecie, piękna buźka, długie blond włosy, zgrabna, kształtna figura. I świetnie obrazują to jej role właśnie we wspomnianym wcześniej Słonecznym Patrolu, czyli pełnometrażowy debiut film Żyleta, za który swoją drogą dostała Złotą Malinę.
Places, please.
I dlatego wydaje mi się, że Pamela jest idealną kandydatką do tej roli. Kino uwielbia takie historie. Uwielbia upomnieć się o aktorów, którzy gdzieś przepadli, są zapomnieni. Lubią też, kiedy następują te paralele pomiędzy karierą aktora a rolą, w którą się wciela. Takim przykładem, który jako pierwszy przychodzi mi na myśl, jest film Birdman z Michaelem Keatonem i tam też było sporo analogii pomiędzy postacią Michaela Keatona i jego karierą, a postacią, w którą się wciela. No i również tak samo jest w filmie The Last Showgirl. Po skrócie można stwierdzić, że kariera Pameli Anderson oparta była o jej młodość i urodę, no i podobnie ma się postać Sheili w filmie. Ona również swoją karierę opierała, opierała na seksapilu, na młodości, na czymś przemijalnym e, i z tym właśnie przyjdzie w filmie się zmierzyć.
We were ambassadors for style and grace.
I znakomicie ukazuje to już pierwsza scena. Czarny ekran, stukające o parkiet szpilki, wtem błysk reflektora i naszym oczom ukazuje się zmęczona życiem twarz Pameli Anderson. Jednym z pytań zadanych jej przez osobę przeprowadzającą casting jest pytanie O wiek. Początkowo Sheely próbuje zbyć to pytanie śmiechem i żartem, że dżentelmeni kobiet o wiek pytać nie powinni, potem jednak kłamie, że lat ma trzydzieści sześć. Sama jednak łapiąc się na tym, że kłamstwo to jest bardzo mało wiarygodne, podaje zatem swój drugi wiek, tym razem też fałszywy, mówiąc, że ma czterdzieści dwa lata. Koniec sceny, ale do niej w filmie jeszcze sobie wrócimy.
You have an act prepared?
I do.
I stąd przyjdzie nam obserwować codzienne życie naszej bohaterki. Począwszy od tego, kiedy dowiaduje się o tym, że show zostanie anulowane, do jej prozy życia pomiędzy kolejnymi występami prowadzącymi do tego ostatniego, no i jej próby przyswojenia tej informacji. I obserwując poczynania głównej bohaterki, maluje nam się obraz takiej osoby absolutnie zakochanej we własnym zawodzie, e, która z kolei w życiu prywatnym ma straszny bałagan, e, rozgardiaż. Więc tutaj pomiędzy próbą odnalezienia odpowiedzi na pytanie i co teraz, mamy też próbę odnowienia kontaktów z córką, które jak się dowiaduję były nie najlepsze, próby może naprawy właśnie życia e, miłosnego, no ale to wszystko idzie bardzo opornie.
I mean, Las Vegas used to treat us like movie stars.
I w miarę posuwania się fabuły do przodu, Sheely zdaje się prezentować nam jako osoba zupełnie oderwana od rzeczywistości, żyjąca w jakiejś wykreowanej przez siebie bańce. Wiecie, jej wypowiedzi na temat jej zawodu są bardzo ubrane w takie superlatywy. Ona zdaje się w tym widzieć e, właśnie taką prawdziwą sztukę, występowanie na scenie, jak mantrę powtarza scena, stroje, ta choreografia. No podczas gdy tak naprawdę dookoła niej te sygnały, które my jako widz dostajemy, zdają się nam mówić e, coś innego. Na przykład ona siedzi w tej swojej garderobie, szykuje się do występu, przebiera się, a ze sceny w tym czasie zbiegają e, roznegliżowane dziewczyny w samych stringach i jakichś e, pierdołkach, e, świecidełkach na nich, tak? Kiedy ona mówi o tym tańcu, występach, konfrontuje to jej koleżanka po fachu mówiąca, przecież tam wychodzimy tylko i świecimy na tej scenie. No ale to wszystko zdaje się do Sheely nie docierać, ona ma zupełnie inne zdanie na ten temat.
Costumes, sets.
I w filmie znajdują się dwie takie sceny, które są takimi potężniejszymi zdarzeniami z rzeczywistością. Pierwszą z nich jest scena, kiedy Sheely, próbująca naprawić swoje relacje z córką, zaprasza ją na swój występ, no i ta przychodzi, czego oczywiście bardzo żałuje, no i między bohaterkami wywiązuje się dialog. I kontrast pomiędzy tym, jak obie postrzegają ten sam występ, no jest ogromny. Z jednej strony ta Sheely, która tak jest zakochana w tych występach i dla niej to jest sztuka, pyta się córki wprost, no jak ci się podobało? A ona jest zdruzgotana, bo nie jest w stanie uwierzyć, że jej matka była w stanie poświęcić macierzyństwo i opiekę nad nią dla No jeszcze raz pojawi się to stwierdzenie świecę na scenie. Jeszcze jak tutaj córka opisuje gdzieś tam z tylniego rzędu, żeby nie daj Boże widz zobaczył tą różnicę wieku między Sheili a jej koleżankami, które w tym samym czasie występują z nią na scenie.
Iconic American showgirl.
Drugą natomiast sceną, i to wydaje mi się dla samej Sheili bardziej bolesną, jest ta, która również otwiera cały film. Tylko już rozciągnięta, rozwinięta jest ta scena w późniejszym etapie filmu. Więc Sheili, jakby zdając sobie sprawę, że no, koniec show jest coraz bliżej, nie podejmuje się jednak próby zmienienia ścieżki kariery. Więc idzie na casting, licząc, że no, dostanie tą pracę w rozrywce, w tańczeniu na scenie. I prezentuje y, mężczyźnie, który przeprowadza casting, swój taniec. Ten przerywa jej w trakcie i mówi dziękuję, do widzenia. No ale ona jednak naciska, chce wiedzieć dlaczego, czy co było nie tak. No i naciska go na tyle, że chłop po prostu pęka i brutalnie mówi jej wprost, że jej lata świetności są już za nią. Że kiedy dostawała pracę w tym show te trzydzieści lat temu, była młoda, była piękna, posiadała seksapil i wszystko to, czego wtedy było od niej wymagane i potrzebne, już tego nie ma. To po prostu prysło wraz z tym czasem, z tymi trzydziestoma laty, które e, minęły.
For the final performance of the Razzle Dazzle.
I wymieniłem te dwie sceny, ponieważ one są takie najbardziej znaczące w moim zdaniu, ale tych reality checków dziejących się wzdłuż całej historii jest znacznie więcej. No i Sheili nie dopuszcza do siebie żadnego z nich. Wydaje się, że nic nie jest w stanie sprawić, żeby ta bańka, którą się otoczyła, pękła. Ona siedzi gdzieś głęboko schowana w swojej fantazji, w swoim takim magicznym świecie i nic dookoła wydaje się nie być w stanie tego zmienić. W końcu siłą rzeczy dochodzimy do zakończenia i prezentuje nam się finalny e, występ. I tutaj podkreślę, że w filmie ani razu nie dane było nam zobaczyć faktycznego e, występu. I wydaje mi się, że to był celowy zabieg. I tutaj naszła mnie taka myśl, oglądając film, że Gia Coppola miała dwie opcje, jak zakończyć ten film, i jedna z nich to było ukazanie tego finałowego występu e, w taki sposób, w jaki on był przedstawiany przez wszystkich innych bohaterów, którzy go widzieli, tudzież w nim uczestniczyli, innych niż postać Pameli Anderson. Czyli wiecie, takie już konkretne zderzenie z rzeczywistością i pokazanie wprost, jak jest. E, tudzież druga opcja, na którą finalnie się zdecydowała, e, czyli ukazanie tego występu oczami Sheili.
Dostajemy zatem piękny występ, fenomenalnie wyglądająca Pamela Anderson tańczy w świetle reflektorów w centralnej części sceny, a swoimi oczami na widowni dostrzega swoją uśmiechniętą córkę i siedzącego koło niej e, ojca swojego partnera. I w gruncie rzeczy wydaje mi się, że to jest to smutniejsze zakończenie, to na które Gia Coppola finalnie się zdecydowała, bo pokazuje, że ta bohaterka jednak nie miała siły przebić tej bańki, e, nie miała siły na to zmierzenie się z rzeczywistością i wybrała tą bezpieczną opcję zostania w tej swojej wyidealizowanej, fantasmagorycznej wizji świata.
The Las Vegas Showgirl.
No i słuchajcie, film stoi aktorami. Pamela Anderson daje tutaj z siebie wszystko i tworzy naprawdę świetną rolę i mówiąc to, mam na myśli, że to jest świetna rola nie tylko w porównaniu z tym, w czym grywała do tej pory, tylko jest to świetna rola w ogóle. No ona fenomenalnie wypada jako taka roztrzepana trzpiotka, która weszła w ten biznes jako młoda dziewczyna i ona mimo bycia dojrzałą kobietą w sensie fizycznym wciąż jest niedojrzała emocjonalnie. I wspaniale ona to wygrywa, tak jak ona pęka, tak po prostu. Kiedy właśnie ludzie próbują ją konfrontować z tą bądź co bądź bolesną rzeczywistością. No jest to po prostu e, wspaniałe. I partneruje jej grająca jej starszą koleżankę po fachu Jamie Lee Curtis, która z kolei bardzo szarżuje w swojej roli. E, momentami jest to dosyć zabawne, ale ogółem wydaje mi się, że to pasuje do tego charakteru, ona nie przesadza z tą szarżą i biorąc pod uwagę postać, w którą się wciela, e, wypada to dosyć e, autentycznie.
We were ambassadors for style and grace.
I do tego duetu starszych pań dokoptowuje się duet młodszych dziewcząt, które obecnie współpracują z Sheila, pracują w tym samym show i na taką bardziej istotną postać z nich wyrasta ta odgrywa, odgrywana przez Kiernan Shipkę, bo ona wydaje się być takim obrazem, odpowiednikiem tego, kim Sheila była w młodości. Ona też jest taka zafascynowana tym Hollywood, tą sceną, tymi występami na scenie i zdaje się upatrywać w postaci Pameli Anderson taką figurę matki. No, przez to też przyjdzie się na tym zawieść, bo jak wynika z obserwowanych przez nas scen, Sheila nie była dobrą matką dla rodzonej córki, a co dopiero dla młodszej koleżanki. I ten damski tercet uzupełnia Dave Bautista, moim zdaniem najlepszy aktor wśród wrestlerów, który jako taka postać dużo bardziej stonowana, dobrze uzupełnia te damskie, głośne, energiczne, może nieco rozhisteryzowane postacie.
Places, please.
Film niestety ma swoje problemy. Wiecie, jest to mała, kameralna, artystyczna produkcja i ja to niestety w kinie słyszałem. Nie wszystkie dialogi były dla mnie w pełni słyszalne, przez co nie wszystkie dialogi też usłyszałem i zrozumiałem. Kolejnym problemem dla mnie jest to, że mimo metrażu godzina dwadzieścia pięć, film ma problemy z tempem. Schemat przedstawiania scen w filmie wygląda mniej więcej w ten sposób, że coś się dzieje, mamy jakiś istotny dialog i potem następuje scena, e, kiedy mamy rozmazane Las Vegas i na jego tle przechadzającą się Pamelę Anderson. I ja to rozumiem, rozumiem, czemu służą takie sceny, że w ten sposób ukazuje się to zagubienie bohaterki, e, te jej dylematy, które gdzieś są w tej jej głowie, to, że ona jest wciąż taką marzycielką chodzącą z głową w chmurach i nie może się z tym uporać. No tylko ileż można? Tych scen jest pełno. Dzieje się coś, jakiś istotny dialog, bang, plumkająca muzyka, blur na ekran i Pamela Anderson kręcąca piruety na tle neonów. Znowu mamy rozmowę, znowu coś się dzieje, bang, Pamela Anderson ze zbolałą miną przechadza się ulicami Las Vegas. I tego jest pełno. E, I były dwa takie, nazwijmy to przerywniki, które nie były ukazane w ten sposób, bo te były bardzo powtarzalne. Natomiast była tam scena, która wnosiła coś do filmu, wnosiła coś do historii, bo pokazywała Pamela Anderson w zaciemnionym pokoju, która z projektora wyświetlała jakąś baletnicę, być może ją samą, i ćwiczyła ten układ razem z tą baletnicą z ekranu. I wiecie, to coś mówi mi o bohaterce, bo pokazuje, że być może ona miała jakieś większe ambicje i to nie do końca było jej celem e, znaleźć się w tym miejscu, w którym się e, znalazła. Druga taka scena to kiedy Jamie Lee Curtis w takim jakby może przebłysku w, swoi, w swoim mózgu tych wspomnień z lat swoich świetności wchodzi na stół i tańczy taki erotyczny taniec do piosenki Bonnie Tyler Turn Around. Tylko no, że tych scen jest dwie na masę identycznych, wykonanych na tym samym patencie generycznych scen, które okej, one były fajne, jeśli byłaby jedna albo dwie, ale nie dziesięć. No, dziesięć to możecie sobie wcisnąć do jakiegoś teledysku country albo pop i to będzie wyglądało ok. E, ale w filmie w ten sposób jakby sztucznie wydłuża się jego metraż. No i szczególnie to gryzie w momencie, kiedy film trwa dwadzieścia pięć minut ponad godzinę. Szanujmy się. <laughs>
Tak się nie robi. Panowie, wychodzimy.
Kolejną taką rzeczą, niekoniecznie problemem czy uwagą, co moim spostrzeżeniem, jest to, że dużą częścią sukcesu tego filmu jest obsadzenie Pameli Anderson w roli głównej. No bo wiecie, wydaje mi się, że Gia Coppola generalnie nie miałaby żadnego problemu, żeby znaleźć jakąś dojrzałą, utalentowaną, uznaną aktorkę do świetnego zagrania takiej roli, jak zagrała Pamela Anderson. No ale bez tego nie byłoby tej całej otoczki, całej tej historii dookoła. No ale mówiąc to, jednak trzeba oddać cesarzowej to cesarskie. No i jest to bardzo dobra rola. Ale też nie możemy tutaj mówić, że jest to film jednej aktorki, bo wydaje mi się, że zarówno partnerująca jej Jamie Lee Curtis, jak i dużo młodsza Kiernan Shipka dorzucają tutaj do tego filmu bardzo dużo. I to jest na pewno więcej niż pięć groszy.
Dwanaście groszy, tylko nie płacz, proszę.
Mimo wszystko G. Coppoli należą się brawa, bo wiecie, mając taką bohaterkę jak Sheila, bardzo łatwo byłoby zrobić film umoralniający na zasadzie: o, patrzcie, ta kobieta podejmowała złe decyzje i skończyła marnie. Jest samotna i nieszczęśliwa. I poniekąd gdzieś pomiędzy słowami w niektórych scenach można wyciągnąć taki wniosek, ale Gia nie ocenia. Wydaje się mieć dużo ciepła dla swojej bohaterki, dużo empatii, zrozumienia, być może nawet współczucia. I bardzo podobało mi się to podejście reżyserki do głównej bohaterki.
Places, please.
The Last Showgirl na pewno nie ustrzeże się porównań do Zapaśnika Darrena Aronofsky'ego, no, ponieważ pozornie te filmy mają ze sobą sporo wspólnego. W obu mamy historię ludzi takich już starszych, dojrzałych, po swoim prime, w zawodach, których młodość odgrywała duże znaczenie. W obu przypadkach mieliśmy aktora, tudzież aktorkę wyciągniętych trochę z niebytu do zagrania wielkiej roli, no ale finalnie z obu tych dzieł płyną różne, osobne wnioski.
Costumes, sets.
The Last Showgirl to nierówny film, który ma jednak swoje świetne momenty. Dla mnie jednak jego główną zaletą jest fenomenalnie dobrana obsada. Z Pamelą Anderson oczywiście na czele. Ode mnie sześć na dziesięć. To jest kanał Dziesiąta Muza. Do zobaczenia.